Wszystko wygląda na to, że Aleksander Buksa z Górnika Zabrze przeniesie się do lokalnego rywala. Mowa o GKS-ie Katowice. Taką informację podał serwis Weszło. O zainteresowaniu Gieksy i kilku innych klubów tym piłkarzem jako pierwszy informował portal gol.pl. A ostatnie informacje mówią, że sprawa jest już przesądzona i napastnik zamieni Zabrze na Katowice. GKS długo szukał nowej dziewiątki, zawodnika, który zastąpi Sebastiana Bergiera. Napastnik Gieksy miał w umowie opcję automatycznego przedłużenia zależną od liczby rozegranych minut, lecz najpierw grał niewiele, żeby na koniec sezonu doznać kontuzji, która sprawiła, że jego kontrakt wygasł. Bergier przeniósł się więc do Widzewa Łódź. W tym czasie GKS snuł plany obsady ataku. Informowano, że klub mocno interesuje się Michalisem Kosidisem, napastnikiem wypożyczonym ostatnio do Puszczy Niepołomice. Problemem okazała się jednak kwota odstępnego. Ostatecznie AEK sprzedał go do ligowego rywala, Zagłębia Lubin. W Katowicach zakontraktowali natomiast Macieja Rosołka, z którego zrezygnował Piast Gliwice. Początkowo planem było sprowadzenie mu do rywalizacji potencjalnego podstawowego zawodnika, lecz z czasem plany uległy zmianie. GKS uznał, że Rosołek wygląda na tyle dobrze, że uzupełnieniem składu w ataku powinien być młody zawodnik, co pasuje do Aleksandra Buksy. 22-letni piłkarz, ponad 40-krotny reprezentant Polski w różnych kategoriach wiekowych, finalizuje transfer do Katowic. Jego styl wpisuje się w wymagania Gieksy dotyczące tej pozycji.